Dzień dobry, moi drodzy, to znowu jesteśmy my. Ręka do góry, komu nie zdarzyło się przynajmniej raz w ciągu ostatniego miesiąca powiedzieć do kogoś przypadek? Nie sądzę. Moi drodzy, tak mówią zwolennicy teorii spiskowych. Czasami mówią oczywiście to w cudzysłowie, ale tak naprawdę mówią Amerykanie, bo oni królują w tych teoriach spiskowych. 18% Amerykanów uważa, że w 1969 roku nie było lądowania na Księżycu. Co piąty Amerykanin uważa, że szczepienia na COVID-19 to był wielki spisek światowego rządu po to, żeby wszczepić nam chipy do naszego organizmu. Gdy w latach 50. na południu amerykańskiego stanu Nevada zbudowano bazę wojskową nazwaną Strefą 51, to dopiero rozpaliło wyobraźnię. Stało się to kanwą wielu filmów i seriali, w tym m.in. słynnego z archiwum X, bo podobno tam, proszę Państwa, przetrzymywane w formalinie są zwłoki kosmitów. O teoriach spiskowych teraz będziemy rozmawiać.
Piotr Tarczyński, doskonale wam znany z podcastu, który mówi o Ameryce całą prawdę i tylko prawdę.
Tak się staram.
Z twoim przyjacielem amerykanista, politolog. Czy tych teorii spiskowych, twoim zdaniem, jako badacza Ameryki, jest najwięcej w Ameryce?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
Tak się wydaje, bo Ameryka to po prostu bardzo duży kraj, w związku z tym ich tych teorii spiskowych jest więcej. Poza tym my jesteśmy ciągle poddani tej hegemonii kulturowej Ameryki, więc wszystko to, co się rodzi w Ameryce, przychodzi do nas. Oglądamy amerykańskie filmy, amerykańskie seriale, czytamy książki, więc wszystko to, co się u nich dzieje, od razu przechodzi do nas, więc dlatego można mieć wrażenie, że tych teorii jest tam więcej. Ale chyba jest rzeczywiście więcej, a przede wszystkim jest tam jakiś taki splot między polityką a teoriami spiskowymi od samego początku istnienia tego kraju.
Twoja ulubiona spiskowa teoria. Wiem, że to jest ta cegła, którą trzymam w ręku, za chwilę Państwu pokażę okładkę. To jest książka Piotrka właśnie o teoriach spiskowych i wiem, że pewnie ciężko będzie ci wybrać jedną, ale może masz taką ulubioną, z którą zasypiasz.
<laughs> Nie, ja zasypiałem przez jakiś czas ze wszystkimi. I to faktycznie był taki moment, te półtora roku pracy nad książką, że sam się załapałem nad tym, że zaczynam zadawać sobie pytanie, czy coś jest na pewno przypadkiem, czy nie. I to tak samo z siebie się robiło. Tak, i miałem takie, Boże, to naprawdę <laughs> już muszę przestać, muszę skończyć tę książkę.
Wkręciłeś się.
Więc nie mam ulubionej, bo też tutaj nie ma czego lubić. No to są jednak rzeczy czasem śmieszne, ale jak staram się pokazać w tej książce, raczej ich nie wyśmiewam, tylko próbuję zrozumieć, na jakie potrzeby odpowiadają. I to raczej są straszne rzeczy niż śmieszne.
A taka, którą Amerykanie żyją twoim zdaniem od dziesięcioleci i która cały czas jest żywa?
No to oczywiście zabójstwo Kennedy'ego, tak? No to jest coś, od czego się nigdy nie ucieknie. Teorii na temat tego, kto naprawdę zabił Kennedy'ego, że nie Harvey Oswald, albo nie tylko on.
Że nie Lee Harvey Oswald, tak?
I tutaj akurat, no, pytasz o moją ulubioną, to nie jest ulubiona, ale faktycznie ja sam tutaj mam tak, że nie do końca wydaje mi się, żeby Oswald działał zupełnie sam, ale nie mam spójnej teorii, która tłumaczy wszystko, co tam się wydarzyło. Natomiast w to rzeczywiście trochę powątpiewam, więc na pewno teoria wszystkie teorie związane z zamachem w Dallas, ale myślę, że taka najtrwalsza, która jest od początku istnienia tego kraju do dziś, tylko ona się inaczej nazywa, trochę o innych grupach mówi, ale to jest teoria wielkiego zastąpienia, która teraz się tak nazywa, kiedyś się tak nie nazywała, ale zasadniczo chodzi o to, że każda migracja według tej teorii to nie jest coś, co się po prostu dzieje, tylko ktoś sprowadza albo ktoś wysyła tych ludzi, żeby Amerykę zniszczyli od środka. Więc teraz oczywiście mowa jest o, nie wiem, mieszkańcach Ameryki Środkowej, ale kiedyś mowa była o Polakach na przykład, więc też według tej teorii to Polacy nie po prostu emigrowali z terenów tutejszych do Ameryki w poszukiwaniu lepszego życia, tylko ktoś ich wysyłał, żeby Amerykę zniszczyć swoim, no właśnie, nie wiem, żurkiem, rosołem, no, innymi tradycjami, które niszczą Amerykę.
Czym? Potencjałem? Czyli oni się nas bali, a Kościuszko, któremu pomniki stawiali?
Och, strasznie. Wtedy się nie bali Polaków, bo wtedy Polaków pewnie było 4 na krzyż w Ameryce, ale bali się Polaków pod koniec XIX wieku i na początku XX. I w ogóle historia Ameryki to jest historia lęku przed kolejnymi grupami, które przyjdą i zastąpią prawdziwych Amerykanów, rdzennych Amerykanów, jak nazywali. I Polacy tutaj też mieli swój etap. Polacy i szerzej Słowianie. No.
Słuchaj, mogę tutaj taki cytat, chcę też się cytatem posłużyć.
Mówi?
Z tyłu książki Piotrka jest taki cytat. Chcę, żebyś znalazł mi odpowiedzi na dwa pytania. Po pierwsze, kto zabił Kennedy'ego? Po drugie, czy UFO istnieje? To są słowa, które miał wypowiedzieć, czy wypowiedział Bill Clinton do zastępcy prokuratora generalnego Webstera Hubbella.
Powiedział.
To znaczy, że to jest, te teorie spiskowe, one mają swoje miejsce w głowach także najważniejszych ludzi w Stanach Zjednoczonych?
Oczywiście, bo to nie jest tak, że w teorie spiskowe wierzą tylko jakieś sfrustrowane piwniczaki, jak chcielibyśmy wierzyć, albo ludzie niewykształceni, albo ludzie mało inteligentni. To nie jest prawda. W teorie spiskowe, jak pokazują wszystkie badania, wierzą ludzie starsi, młodsi, wykształceni, niewykształceni, z prawicy, z lewicy. To oczywiście zależy trochę od momentu czasowego, kiedy rządzą demokraci, wierzą bardziej republikanie i odwrotnie, tak przynajmniej zawsze było. Ale ludzie wykształceni także, prezydenci też. No, Bill Clinton przyznawał się wielokrotnie jeszcze w czasie kampanii, Al Gore zresztą też, że nie wierzy w oficjalną wersję wyjaśnienia zamachów Dallas. Więc a czy wy też nie macie takiej teorii spiskowej, która wam się wydaje chociaż trochę prawdopodobna, w którą chociaż trochę wierzycie?
Słuchajcie, teraz się śmiejesz, że wlądowali w Roswell i cały świat się o tym nie dowiedział.
Ja wierzę w UFO, że lądowali w Roswell. Niekoniecznie. Kiedyś przeczytałem, będąc dzieckiem, bardzo poważną <laughs> publikację na ten temat. Mówię zupełnie serio. Amerykanie też pewnie gremialnie w to wierzą. Nie wiem, sondaże.
Raczej tak. No tylko oczywiście to znowu jest tak, że nie ma jednej teorii na temat Roswell, nie ma jednej teorii na temat UFO, tak jak nie ma jednej teorii na temat Kennedy'ego. To jest jakiś uniwersum zaraz się otwiera i niektórzy powiedzą, nie wylądowali, tylko się rozbili i są przytrzymywane ich zwłoki w bazie. Inni powiedzą, wylądowali i porozumieli się z rządem amerykańskim, żeby nas zastąpić ludzko obcymi hybrydami. Tych teorii jest cała masa i to jest też tak, że to nie jest tak, że jak się przyjmuje jakiś aspekt teorii spiskowej, tak jak ja na przykład uważam, że coś z tym Oswaldem było nie tak i z tym, że przyjmuję całość po prostu opowieści o zamachu na Kennedy'ego.
Ale przecież to nie trzeba wierzyć we wszystkie en bloc, bo są specjalizacje. Są tacy, którzy uważają, że to masoni nami rządzą, są tacy, którzy uważają, że podejrzana jest historia z reptylianami, tak?
No tak byś myślała. Mhm.
A są tacy...
Ale przeważnie to się łączy w jakiś blok jednak. To znaczy bardzo rzadko...
I Big Pharma też to jest kolejny spisek.
No tak, ale czy naprawdę często znajduje się ktoś taki, kto mówi, ja wierzę w UFO, ale uważam, że z tą Big Pharma to jest kompletna bzdura.
No.
No nie, no przeważnie jednak jest połączone, bo to się jakby taka tendencja jest do tego, żeby już wszystko tłumaczyć teoriami spiskowymi, bo teorie spiskowe są potrzebne w takim sensie, że no bo one porządkują ci rzeczywistość, która jest skomplikowana, a teoria spiskowa, trochę jak religia, daje ci proste odpowiedzi.
A do czego?
Kto jest dobry, kto jest zły, dlaczego się coś stało, bo ktoś to zaplanował, a nie dlatego, że po prostu stało się coś przez przypadek.
Zapytam ciebie jako badacza, dosyć głęboko historycznie badałeś wątek akurat nie tylko amerykański w tej książce. No to gdzie by można natrafić na pierwsze ślady teorii spiskowych na świecie ludzkości?
Mhm. No na pewno w Cesarstwie Rzymskim były teorie spiskowe. Tylko że, wiecie, problem jest trochę taki, że teoria spiskowa łączy się jednak moim zdaniem z demokracją bardzo silnie, no bo w czasach przeddemokratycznych spisek był po prostu normalną metodą rządzenia, to znaczy ludzie tacy jak my nie mieli nic do gadania, w związku z tym decydował o tym ktoś potajemnie, no więc to był spisek, że cesarz z biskupem coś uradzili.
Okej.
No to jest spisek, ja o tym nic nie wiem, nie mam na to wpływu, nie wiem, co uradzili.
Można powiedzieć też umowa.
No można tak powiedzieć. A teorie spiskowe łączą się z demokracją, to znaczy z takim przekonaniem, że oto mówią nam, że my rządzimy, wybieramy przedstawicieli i tak dalej, ale być może rządzi ktoś inny. Wtedy się rodzi teoria spiskowa. Wcześniej to jest po prostu praktyka rządu.
Słynna teoria spiskowa o rządzie światowym. Pamiętam, jak kiedyś polscy przedstawiciele zaczęli jeździć na spotkania grupy Bilderberga. No to był koniec świata.
No właśnie, tylko że zastanówmy się, czy naprawdę rząd światowy rządziłby, czy naprawdę rządzenie całym światem jest w ogóle wykonalnym zadaniem, skoro tak trudno jest rządzić znacznie mniejszymi jednostkami niż cały świat.
No. Oczywiście, że tak.
Tak?
Tak.
No, to fantastycznie.
Nie wierzysz?
Nie bardzo. No.
<laughs>
Mam doświadczenie ze wspólnoty mieszkaniowej, więc wiem, jak wygląda rządzenie nawet
Tak.
Słuchajcie,
małymi grupami.
Tak jest.
ta rozmowa mogłaby się nie kończyć, bo kolejne wątki by się pojawiały, bo jedno z drugim się łączy.
Tak.
No i nowsza historia o zabójstwie przyjaciela Trumpa, prawicowego człowieka, który namawiał wszystkich do jedności. Też pokazywałam ci, ile jest wątków, które mogą Wskazywać, że to jest spisek zaplanowany lata temu.
Mhm. Lata.
Słuchajcie, więc jeżeli chcecie się wkręcić, jeżeli chcecie sobie pomyśleć i zasypiać z takimi teoriami spiskowymi, a czasem po prostu dla zabawy sobie poczytać o tym wszystkim, to to jest potężna publikacja Piotrka, bardzo wam serdecznie polecamy. Oślizgłe macki, wiadome siły.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.